Kairos dałem łapkę w dół, liczę na kolejny odcinek. Co do tego błędu Where is the Guru, to wiesz, jak to naprawić? Dysk SSD kończy żywotność wtedy, kiedy zostanie przekroczony limit ilości cyklu zapisu, a dysk HDD kończy żywotność, kiedy uszkodzi się w nim talerz lub głowica? Fajnie, że YouTube mnie nie powiadomił o tym filmie. Dwukropek P. Masz kuwa suba. Moras sul. Gothic dzieje się w naszym świecie, ponieważ pewien mag orków będący w Silden mówi nam, że przydałyby im się dwa legiony orków, a jak wiemy, legiony to były rzymskie wojska poborowe. Nie wiem, jak to inaczej określić. A ponadto występują tam gladiatorzy. Co w tym dziwnego, zapytacie? Otóż spieszę wam z wyjaśnieniem. Gladiator to był rzymski niewolnik walczący na arenie, a jego nazwa pochodziła od miecza Gladiusa. A tłumacząc gladiator na polski wchodzi nam miecznik. Chyba. Zwykłe zapożyczenie słów z łaciny czy coś więcej? Usuń konto. Breaking Benjamin. Fajna zawadiacka muzyka. Bez gówno ciekawostek ta seria nie miałaby sensu. XD. O kurwa, moje chujowe ciekawostki. Jej! Widzowie zrobili za ciebie część roboty i podesłali ci ciekawostki. Ty jeszcze żebrasz o łapki? To jeżeli dobijemy 12 łapek w dół, wrzucam kolejny odcinek. Nagrywaj teraz Roblox cfelu. Chujowy jak CSGO. Trzy rzeczy związane z piątką w Gothicu plus, dwie rzeczy związane z piątką w Risenie równa się 5. Gothic 5 confirmed. Ha! Kolejna ciekawostka do ekranu ładowania. Bez patcha, z zielonym paskiem. Jest taka, że był on wykurwiście długi. Mogłeś sobie zrobić herbatkę i wrócić w połowie. Oszcze. Kairos, kocham cię. To ten wielkanocny odcinek? Xardas ma z pewnością takie oczy, ponieważ był przy powstaniu bariery i go to musiało oślepić. Raczej przez zabawę z panem Gwałtorasem, if you know what I mean. Idź se, bo wyrucham ci matkę. Gothic 1 i 2 był lepszy. Ej chłopaki, jaka jest najnowszy patch do Gothica 4 Arkanii? Intro do dupy w chuj. Kropka. Wow! Wow, da się wdoić krowę. XD. Kropka. Epicki odcinek. Roland McDonald? Gdzie jest Chelsea na profilówce? XD. Skąd pobrałeś Gothica? Podasz link? Liśnia powiedział, że zrobi Soloneza. A jakoś nie zrobił. Dwukropek V. Wiesz, że w G3 bez nie ma kucyka orkowie potrafią mówić? To są gobliny na sterydach. Kairos, kiedy ciekawostki? Żałosne. Wiem. Mówienie osobom, którym się ten film nie podoba, żeby spierdalały, jest bardzo niemiłe. Wiesz? Obejrzane. Dobra robota. Spierdalam polerować swoje madła, czy co tam robiłem. I would love to know what they are talking about. Viva la France! Ja jebix hardbass. Grywam ostatnio w GTA San Andreas i dodałem Adidas Narcotical i coś tam do user tracka i tym żygam. Usunąłem dwa i dodałem grupę operacyjną i NDK.
Przedmiot Miszorek. Opis: syn znanego vlogera. Tak mi się skojarzyło. Kropka. Kairos, wiesz, co się dzieje z Szymonem? Ma zamiar wrócić na YouTube? Dostał karę na kompa od mamy za złe oceny w gimbazie. XD. Myksir się zestarzał i jaja mu chyba ucięli. Brawo pedale, łapka w górę leci. To dojenie to mnie wyjebało z butów. Ja mam pytanie, kim jest nowa pani z kanału Kairosa? PS, Chelsea nie ma, bo ma głowę w chmurach. XD. Jebać Chelsea. XD. <laughs> Kurwa Timo. Zajebał muzykę za kamę. XDDD. Jesteś głupim chujem. Ale dlaczego tak mówisz? Może być mi przykro z tego powodu. Zdychaj! Kasztelan, psst. Za spowodowanie samobójstwa pójdziesz do więzienia. Dwukropek otwarcie nawiasu. A tam każą ci się schylać po mydło. Już jestem w więzieniu. XD. Dlatego mnie na kanale nie ma filmów. Dwukropek duże D. Mamo, on wrócił! Wykrzyknik, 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 1 1. Chuj ci w dupę. Ale papieża to ty szanuj. Kropka. Nawet nie mrugnąłem podczas oglądania. XD. Tak. Jest jeszcze wiele ciekawostek i nadal są tworzone, tylko Kairos ma już tę serię w dupę. <laughs> Dupę. Serię w dupę. Wiśnia, kiedy Gothic? Może Returning 2.0? Beznadziejne jak zawsze. PS, napisane przed obejrzeniem, bo i tak wiem, że chujowe. Kurwa, nie dawaj tego Wiśni do odcinka, on mnie krew jasna zalewa. Ma dużą wadę wymowy.
Siekie brekie hardbass.
Srać tam na kody jakieś. Skąd wziąć hełm ten z większymi rogami? Każdy już to widział. Mówisz, że to nie twoja wina, że nie ma już nowych ciekawostek. No ok. Ale po chuj w takim razie, idioto, robisz te filmy, skoro jest już mnóstwo tego typu filmów na YouTube. Jebany debilu. Mój tablet się zacina, ale gdy powiedziałeś, że miecz demona jest liczba szatanie, to tablet powtórzył tak. 666 jest liczbą szatańską. Trochę się zebrałem. Creepy. Zaiste interesujące. Następny odcinek pod koniec miesiąca. A, i kiedy ciekawostki z Gothic 1 i 2 NK? Ciekawostki z Maxa Payne'a 1 i 2, <laughs> hehe, nie. Ten tego, no, ta inna gra Pyranii, pierwsza część, tak samo mroczna jak Gothic. Kurde, zapomniałem nazwy, dwukropek duże D. Kurwa Risen. Ej, ty, kurwa chińska bajko. Czego chcesz inna chińska bajko? Jak się komuś nie podoba, to wypad z kanału. Kairos, zagraj ze mną w Gothica 3, Wiśnia śmieć. Dzięki za konsolę. Nareszcie. Ja nawet nie będę tego dalej czytał. Weź idź do logopedy, Gothic 3. Pozdro. Czekałem na to, ty mangowska pałko. Zabij się. Napis Min jest podobny do nazwiska z Far Cry 4 postaci Pagan Min. Ściągasz od Boxdela, chuju. Jeśli ktoś twierdzi, że filmiki są żałosne, I, T, P, I, T, D, niech sam zrobi kanał na YouTube i niech nagrywa, a nie nabija się z innych. I niech też włoży tyle pracy, ile wkłada w to Kairos 271. No właśnie. O, Poliak, żałko nicogo nie zrozumi, tylko Wiengard Nardmar. Pazgapać. Czy tylko mi Zuben przypomina Macierewicza? A co jeżeli Kamil to Kamil? A co jeżeli Kamil to Maciek? True. O kurwa, papież zawadiaka XDD. Ciki bryki i w damkę.
Mam ciekawostkę! Bezi w G3 ma inne ubranie i fryzurę niż w poprzednich częściach. Kairos, ty kłamiesz widzów, grubasie, głupi gałgenie. Znając twój kanał, ta seria będzie trzymać poziom bardzo niski, znaczy bardzo wysoki oczywiście. Like i sub leci. Kiedy kolejny odcinek? Znak zapytania, znak zapytania, a, o, a... Już wiem, skąd jest Muras, X, D, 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 D.
A, Muras!
Ty serio dalej nagrywasz? Nie wiem, jakim cudem jeszcze twój żałosny kanał się nie zatrzymał. Tak czy siak w końcu nadejdzie coś, co cię zniszczy. Twój kanał. Tak czy siak się nie rozwinie. Szyneczka, <laughs> haha, umarłem. Co to za bzdury? Według tego tekstu zginął podczas walki z Saracenami. Jednak tak naprawdę zginął podczas walki z goralami baskajskimi. Ale wiadomo, Saraceni się lepiej sprzedadzą. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, to proszę zrób to, bo jest 5 minut, a ja mam tutaj aspirację na 10 tysięcy widzów. Kairos 2016. Cytaty wielkich ludzi. Ej, można zmienić się w tego goblina? Aleś dojebał intrem. Papież zawadiaka. Pierogi. Moras. Jarkerdarze, Rajzenie. Kurwa, nie oglądam dalej. Ojojoj, kończą się ciekawostki? Przecież masz jeszcze modyfikacje do Gothica, a w nich pełno ciekawostek, leniwy kutwił. Songo, nie mów tak. Palę się do oglądania jak Żyd w piecu. Heh, ja też. Nie pali się we mnie Żyd. Może w innym piecu. Spok. Kiedy będzie łapka w górę? Jak będzie? Ło! Mamy tutaj anarchistę. A w Gothicu Bezi zaczyna z mieczem 1, 1, 1, 1, 1. Cześć wszystkim, jestem Stitzel271. Wbijajcie na mój kanał. PS Kairos, przepraszam za to, że się tak chamsko zareklamowałem pod twoim filmem. O ty cwaniaku. Ciszej kurwa mówcie. Kairos, a co to za papież zawadiaka? Kiedy Diega prowadzisz? Co zrobić, żeby Gothic 3 nie lagował? Kiedy Minecraft? Jakerdarze! Tej, wiśnia, idź do logopedy. Kairos, kiedy Yandere Simulator? Lenny Face. Ty, rzeczywiście mógłbym nagrać. Ej, ja tam do filmów nic nie mam, sam obejrzałem wszystkie ciekawostki, ale weź się tak nie obrażaj i nie unoś, bo zachowujesz się jak dziecko i aż źle się to ogląda. Zjebana jakość. Nagrywane telefonem? Za te pieniądze lepiej nie będzie. Kiedy podróżnik? Jaka to piosenka? Piąta minuta. Bardzo ładny filmik! Ciekawy filmik był. A robiłeś coś do Gothic 1? Gothic 3 to gniot. Kiedy ciekawostki z Wiedźmina? Dawaj jeszcze Arkanie. Słabe jak mój kanał. Xardas mówił, że widział kiedyś kostur Wiecznego Wędrowca. Czy to znaczy, że zna się z Gandalfem? Polecam tu wstawić jako ciekawostkę. Jesteś chuj. Poka bydlaka. Hech, Kairos ściąga od Boxdela. Hashtag ciekawostki. Hurra! Chińskie znaczki Kairos. A może japońskie? Albo koreańskie? Cholera, sam nie wiem.